Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z Temu. Dawno na moim kanale nie było żadnego haulu zakupowego, więc w końcu z czymś takim przychodzę. No i co to w ogóle jest to Temu? A więc jest to stronka, na której znajdziecie dosłownie wszystko. Są tam różne ubrania, akcesoria do pokoju, łazienki, kuchni, jakieś kosmetyki, więc każdy znajdzie coś dla siebie. I od razu odpowiadam na pytania. Paczka przyszła mi naprawdę bardzo szybko, ponieważ gdzieś tak koło tygodnia, no na pewno nie dłużej, coś koło tego tygodnia, no i paczka była u mnie. I też bardzo się cieszę, że udało mi się nawiązać z Temu współpracę. Nie spodziewałam się, no i oczywiście bardzo się cieszę. Dla Was mam specjalny kod, który Wam gdzieś tutaj napiszę i zostawię Wam go też w opisie, tak samo jak wszystkie linki do rzeczy, które sobie wybrałam, do samej stronki, no i też do aplikacji, na której możecie wziąć udział w losowaniu, w którym możecie wygrać bon o wartości nawet stu euro na zakupy, więc naprawdę warto, a my już chyba przechodzimy do samego haulu. Wszystkie rzeczy sobie mniej więcej odpakowałam, żeby Wam tutaj nie szeleścić tymi folijkami, no ale już przechodzimy do pierwszej rzeczy. No i są to takie oto buty. Tak jak powiedziałam, wszystkie linki zostawię Wam w opisie, ale wracając do butów, to powiem Wam, że miałam lekkie obawy co do wyboru rozmiaru, bo mi bardzo zależało na tych butach, ponieważ są mega ładne i je chciałam. I nie za bardzo, no widziało mi się, żeby one były jakieś za małe albo za duże, chociaż jakby były za duże, to by moja mama skorzystała. Czego nie za bardzo w sumie chciałam, no bo te buty mi się spodobały. No i patrzyłam głównie na te wymiary i jeśli chcecie sobie zamówić jakieś buty na Temu, to patrzcie na te wymiary, bo naprawdę ja patrzyłam na nie i trafiłam. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym wcześniej nie sprawdziła, czy te buty są dobre. I w środku mają taki milusi materiał, takie jakby futerko, więc myślę, że też będą idealne na zimę. Wzięłam sobie również kilka par skarpetek, ponieważ skarpetki mieli tam mega urocze. Są tutaj jakieś właśnie z serduszkami, z jakimiś kotkami, misiami w ogóle i są nawet całkiem spoko materiałowe. No i drugi, powiedzmy, zestaw są bardziej właśnie w takich kolorach brązowych i również są spoko. Kolejna rzecz będzie idealna dla osób, które lubią sobie zrobić herbatę na przykład do czytania książki, rysowania, robienia jakichś notatek, oglądania serialu czy czego tam po prostu chcecie. No i wiadomo, ta herbata z czasem robi się chłodna, to żeby utrzymać jej temperaturę, to warto zainwestować w taki oto podgrzewacz do herbaty. Ustawiacie sobie tutaj temperaturę, dajecie kubek, no i macie cały czas ciepłą herbatę.
Następna rzecz, jaką wybrałam, w sumie też jest idealna na herbatę, ponieważ jest to taki oto kubek termiczny, który pokazuje nam temperaturę. No i tak właśnie się to prezentuje. E, już Wam pokazuję w środku. Jeśli chodzi o wygląd tego kubka, to bardzo mi się on podoba, jest taki minimalistyczny. E, w środku prezentuje się w ten sposób, jak taki zwykły termos. Tutaj mamy e, jeszcze coś takiego, możemy sobie powiesić. Wydaje mi się, że coś takiego będzie spoko na przykład do szkoły. Kolejna rzecz, czyli taki oto nawilżacz powietrza w kolorze białym. Ja oczywiście uwielbiam wszystko, co jest białe, więc musiałam wziąć ten oto kolor. W każdym razie nie wiem, co się dzieje u mnie z nawilżaczami, ale za każdym razem jak jakiś sobie kupuję, to on się dość szybko psuje, więc mam nadzieję, że ten wytrwa ze mną dłużej. W każdym razie e, ma on tryb takiego jakby podświetlenia się, e, no i można tutaj wlewać jakieś różne olejki eteryczne, więc przy okazji będzie nam ładnie pachniało w pokoju. Następna rzecz wydaje mi się, że jest wielu osobom dobrze znana, ponieważ była dość popularna na TikToku i jest to takie oto lusterko, które jak się zaświeci, to jest też lampką z tulipanami. No i w ogóle się zdziwiłam, ponieważ myślałam, że to przyjdzie takie gotowe, że wiecie, tam w środku macie te tulipany ułożone, a to trzeba było układać, więc tutaj macie już gotowe i prezentuje się to w ten sposób. Są różne tryby tego świecenia się, takie miganie, trochę wolniejsze, no i cały czas się świeci. Oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie wzięła czegoś do makijażu i tutaj mamy takie oto trzy przedmioty i są to takie jakby rozświetlacze do okolic oczu. To trochę w ogóle przypomina eyelinera, jeśli chodzi o końcówkę, bo już sobie tutaj mniej więcej obczaiłam, a w ten sposób wygląda <laughs> jak jakiś lakier. No ale właśnie jest to taki ala rozświetlacz do okolic oczu, można też tym sobie zrobić jakieś kreski brokatowe lub kto co chce. Jeśli chodzi o makijaż, to wzięłam sobie jeszcze dwie rzeczy, czyli takie oto naklejki a la cekinki, które możemy sobie nakleić gdzieś na twarz. No i coś takiego do robienia kresek. Nie wiem, jak to się tak profesjonalnie nazywa, ale no wiecie, tak przykładacie do oka i sobie rysujecie kreskę. Jeśli chodzi o kreski, to ja jestem lewa w tym temacie, naprawdę nie umiem, a jak już mi jakaś wyjdzie, to naprawdę po tylu próbach, że nawet nie da się tego policzyć. E, więc mam nadzieję, że mi jakoś w tym pomoże.
Wzięłam sobie również taki oto wałek, stwierdziłam, że będę miała coś profesjonalnego do robienia tych loków zamiast e, zwykły pasek od szlafroka. No i w ten sposób prezentuje się ten wałek. Tutaj mamy jeszcze klamrę, e, więc będziemy testować. Kolejna rzecz i w sumie nie wiem, jak ją nazwać, ale jest to taka oto, powiedzmy, maszynka, że jak mamy e, na przykład otwarte chipsy i nie chcemy, żeby nam się coś z nimi e, stało, to bierzemy opakowanie od chipsów, tak przyjeżdżamy i mamy zamknięte opakowanie. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, ale myślę, że coś takiego się przyda. Kolejną rzecz wzięłam bardziej pod moją mamę, ponieważ jej się to spodobało i jest to taka oto obieraczka. Ona ma różne końcówki i zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. Jak coś, to moja mama zrobi Wam recenzję i ja ją przekażę Wam. Wybrałam sobie też taką oto kosmetyczkę, która jest dość spora, więc jeśli są tutaj jakieś osoby, które bardzo lubią robić jakiś skincare lub dbają na przykład o włosy, jakieś makijaże i w ogóle i są jakieś wyjazdy, to wydaje mi się, że to będzie świetne, ponieważ wszystko sobie tutaj spakujecie. Wzięłam sobie też case'a i ja wiem, że tych case'ów mam naprawdę bardzo dużo, ale wydaje mi się, że ten będzie moim ulubionym. Już go założyłam, żebyście sobie lepiej go obczaili, ale prezentuje się w ten sposób i jest mega uroczy. I to jest chyba mój naprawdę nowy ulubiony case. No i już ostatnia rzecz, czyli taki oto organizer. Ja uwielbiam organizery i już wiem nawet, gdzie go dam i co jak wszystko sobie ułożę. W każdym razie ten organizer ma tutaj takie oto fajne szufladki. Tutaj też można coś dać, tu ma jeszcze takie przegrody i dam to na pewno na biurko. Ja bardzo lubię takie organizery i na pewno to jakoś fajnie wykorzystam. No i to były już wszystkie rzeczy. Oczywiście bardzo dziękuję za tą paczkę, a Was zachęcam do korzystania z mojego kodu rabatowego. Mam nadzieję, że ten haul Wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i piszcie, czy chcecie więcej haulów, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!